Kuba, wstawaj! Wstawaj! Wstawaj!
Trzy, gdzie jestem?
To właśnie ja też nie wiem.
Ej, co to jest? To jest twoja kamera. Ej, widzowie, o co chodzi?
Co się stało?
Ej, czekaj.
Jesteśmy w jakimś domu.
Czemu? Gdzie my jesteśmy? Ej, chodź, bo tu jest jedzenie. Jestem głodny bardzo.
Ej, to jesteśmy w jakimś domu, czekaj, ja wyjdę. E, takie? Em, zobacz co tam.
Jezu, ale tu ciężko wyjść.
Ty. Co jest za miejsce?
Ej, weźmy żarcie. Bo ktoś nam chyba zostawił. Ale wiecie co, widzowie? Ej, gdzie są moje... Gdzie jest moja lornetka? Ktoś mi ukradł lornetkę, szybko chodź. Musimy to przemyśleć. Jak, co my mamy zrobić? Kto, y, wiecie co, ktoś nas okradł.
Gdzieś porwał.
I powra- porwał w takie miejsce. Masakra. Opuszczone, stare, niedokończone miejsce. Ja, ja trochę jestem dziwny. Dziwne to jest, ale poczekajcie. Zmie- zobaczycie, jak to wygląda. Więc popatrzcie. Ok. Okej.
Ale mi to wychodzi, bo to może być kogoś dom.
No nie wiem, ale proszę. Ej, to weź, Filip, potrzymaj żelki. Czy nie wiem, kto to nam, kto to nam w ogóle zostawił wszystko.
Nie wiem. To chyba było nasze, bo też mieliśmy ptaka.
Gdzie my jesteśmy?
Co to jest za miejsce?
Gdzie jest, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Co jest? Co to jest za miejsce?
Ty tam gdzieś chyba był.
Ktoś tam był?
Czekaj, tam.
Halo? A czekaj, nie idźmy, bo to może być zasadzka. Nie wiem, ja się trochę boję i weźmy, chodźmy lepiej.
Czekaj.
Chodź, pójdź, bo ja widziałem taką, taki ten, taki młotek. Ten się nie słucha. Kurna.
To, to zostanie z
Kurde.
Ja Z klasy. O, to ty tylko.
O, elo!
Tylko ty.
Ej, co mu jest?
Jaci jeden.
Co tobie jest?
Jak psy wala. Co?
Gościu! Stary! My się obudziliśmy w tej chacie!
Ty wiesz może to jest dom?
Ta chata!
Tam jeden.
Ty, no ja muszę sprawdzić, poszukać jakichś rzeczy.
Nie idź tam! Nie idź tam!
Czemu?
Ja tam znam takiego chłopa. Nie idź tam.
Ale nic mi się nie stanie chyba.
Zostanie. Chodź.
Nie no, nic mi się nie stanie, no chłopie. Mam taką nadzieję.
Stanie, chodź.
Stary! Szybko, biegnijmy!
Gdzie? A co tam tam sprawdzić?
Nie. Ktoś, ktoś mnie widział.
No to naprawdę?
No naprawdę, ktoś, ktoś mnie widział. I chodźmy. Zobaczmy coś.
Tam jest kogoś dziad.
Ej, ten telefon ma bardzo mało procent.
Ale ktoś mnie chce.
Ej, co mu jest? Poczekajcie! Eee. Jednak się ukazało, że wszystko dobrze się skończyło. <laughs> Okej. Mhm. Ej, co mu jest? Szybko uciekamy! No on mnie goni! <laughs> Kurwa, spierniczamy.
Daję.